Witam Was serdecznie, z tej strony Rafał Karaś, Ogrodzenia Betonowe Ełk. Dzisiaj w tym krótkim materiale zechcę Wam pokazać, jak wykonuje się ogrodzenia z płyt betonowych. Mamy bardzo dużo zapytań, także dzisiaj mam nadzieję, że ten materiał ułatwi pracę chociaż kilku osobom. Na samym początku chciałem powiedzieć, że chcąc wykonać właściwe ogrodzenie betonowe, należy wykopać odpowiednią ilość dołków. Można to robić wszystkie, poczynając wszystkie naraz lub po kolei, co daje większą pewność wykonania tego właściwie. Tak więc wypadałoby wykopać dołek, obsadzić po pierwszym słupku, tak jak tutaj to możecie zaobserwować, i obsadzić też po pierwszej płycie. Pierwsza płyta nam precyzyjnie łapie odległość, a także w łatwy sposób nam pozwala wymierzyć odpowiedni poziom. Także zobaczcie, jak wygląda to na żywo. Zapraszam Was na ten materiał wideo. Do uzupełnienia dołków stosujemy także kamienie. Jest to bardzo dobry element wypełniający. Do wykonania spadów stosujemy sznurek, jednak można także bazować na zasadzie samej poziomicy i odmierzając poziom na każdej płycie, umieszczając ją w sposób po prostu bardzo równy. Można także stosować przy tego typu terenie podcinki płyt, czyli pociąć każdą płytę o 2-3 cm, także wtedy uzyskamy idealny spad na całym ogrodzeniu.